Dobry wieczór. Zwołani na pilne posiedzenie Sejmu posłowie pracowali nad ustawą o pomocy odbiorcom ciepła. Zaczęło się od ostrej debaty, a w końcu projekt trafił do komisji. Rząd chce sprawę załatwić dodatkami od pięciuset do trzech tysięcy złotych. Opozycja mówi bezradność, chaos, propaganda i wykluczanie dużej grupy z pomocy. Maciej Knapik.
Problemy doganiają rządzących. Opozycja długo je wymieniała.
Rekordowa drożyzna w sklepach, brak surowców.
Niespotykane rachunki za prąd i za gaz.
Gminne spółdzielnie, zakłady rzemieślnicze, drobne zakłady rodzinne nie mają czym opalać.
W odpowiedzi dobre słowo.
Wszystkie te zakłady, o których pan mówi, jeśli tylko będą chciały nabyć węgiel, to go nabędą. Dziękuję bardzo.
Ale rząd musi już łatać własne błędy w ustawie węglowej działającej zaledwie dwa tygodnie. Dziurawe przepisy dopuszczają możliwość, że do jednego pieca węglowego można składać nawet kilka wniosków o dopłatę, czyli kilka razy po trzy tysiące.
Meldują się różni kuzyni, znajomi. Stąd też będzie poprawka, która będzie mówiła o tym, że jeden adres w domu to będzie jedna możliwość dofinansowania.
Ekspertka mówi o działaniu na ślepo.
Rząd do końca nie wie, ile to wszystko będzie kosztowało, nie wie, ile jest tych urządzeń grzewczych.
A teraz nowa ustawa o dopłatach ciepłowniczych, o której mowa była już miesiąc temu, pojawia się teraz i znów miłe słowa.
Najbardziej kompleksowe i najszersze rozwiązanie.
Uważamy, że wszystkim Polakom należy się równe traktowanie.
To padło z mównicy sejmowej, a chwilę później było już trochę inaczej.
Mieszkańcom Wilanowa nie dopłacamy, dopłacamy tym, którzy mają realne podwyżki.
A dlaczego mieszkańcom Wilanowa nie?
Tam nie ma realnej podwyżki. To są bardzo małe kwoty.
Jeżeli rosną ceny węgla, to niestety nie mamy żadnego cudownego rozwiązania w Wilanowie.
Skala podwyżek może być różna, ale akurat nazwa Wilanów pada tu nieprzypadkowo, mówi opozycja.
To jest zemsta za pewnie wyniki głosowania na Wilanowie.
W naszej dzielnicy e, PiS ma dziesięć procent poparcia.
Nowa ustawa zakłada dodatki do peletu, oleju, gazu czy drewna, a także ma blokować podwyżki cen centralnego ogrzewania w blokach i osiedlach na poziomie czterdziestu procent. Nic z tego nie będzie, słyszymy nie tylko w Wilanowie.
Z Jastrzębia Zdroju, z miasta Żory.
Posłowie opozycji pokazują pisma ze spółdzielni mieszkaniowych, a w nich zapowiedzi podwyżek nawet dwieście procent i żadnej pomocy nie będzie.
Bo wskaźnik, który ustalił rząd, akurat nie obejmuje tych spółdzielni.
Chodzi o zawarte w ustawie współczynniki ceny wytwarzania ciepła. Ustawione są w taki sposób, jak słyszymy, że oszczędne i wydajne ciepłownie nie kwalifikują się do pomocy.
Im efektywniejszy wytwórca ciepła, który nie zrealizuje tego wskaźnika, to mieszkańcy nie skorzystają.
Poseł Suski sprawę kwituje w taki sposób.
Stawki no, dla jednych są lepsze, dla drugich gorsze.
No, ale najlepiej, jeżeli są nawet troszkę gorsze, ale dla wszystkich i szybko.
To nie jest dobra metoda, słyszymy.
No przede wszystkim powinniśmy... Uruchamiamy jakąś taką studnię bez dna, do której będziemy wrzucać każdą złotówkę.
Dlaczego nie dacie dodatków tylko naprawdę potrzebującym?
Ustawa ma kosztować dziesięć miliardów złotych, które, jak słyszymy, mają pochodzić z E T S u, czyli unijnego systemu handlu emisjami, który PiS zresztą bez przerwy krytykuje.
Nie będzie to dodruk pustego pieniądza.
To jest żart, pieniądze jak zwykle spoza budżetu, z funduszu covidowego, który jest zasilony rzeczywiście z pieniędzmi z E T S u, pieniędzy, których zabraknie niewątpliwie.
Ustawa jest procedowana w ekspresowym tempie, jak to często ostatnio bywa. Maciej Knapik, Fakty.